Nie chciałbym być. Jeśli myślisz,
Cześć, siemaneczko, mordeczki, banieczka na zdrówko, witam serdecznie i pozdrawiam. Piąteczka i żółwiczek dla was na start. Yy... Przed chwilą zacząłem nagrywać, ale nie ogarnąłem wszystkiego. Lecz teraz już wszystko wiem, co i jak. Yy, nie mamy w sumie... Nie, w sumie muszę jedną rzecz tylko tutaj zrobić. Pójść do Lee. <clears throat> Wybaczcie za moje gardełko,
Nie pakować.
że jestem troszkę zachrypnięty.
Lepiej się do tego nie mieszać. Witaj.
Co myślisz o całej tej sprawie z kopalnią? Myślę, że zagrożenie już minęło.
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty.
Dziękuję, muszę już ruszać w dalszą drogę.
Jeszcze coś. Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dobra, jeszcze raz.
Co myślisz o całej tej sprawie z kopalnią?
Tym razem posunęli się za daleko. Jeszcze tego.
Co myślisz?
Tym razem po...
Dobra, więcej nic nie ma. Czy ja już wszystko tutaj mam? Jakby coś załatwione. Yy, no i teraz muszę w sumie się udać tylko do świątyni Śniącego. Czyli na ziemię orków. Że na ziemię orków. A im szybciej, tym lepiej. Że im szybciej, tym lepiej. Także sobie idziemy. Czy tam biegniemy bezim.
w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A to ulumulu mam zrobione w ogóle?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czekajcie no. Mam.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ej, w ogóle mam jakiś pięść trolla. W ogóle co to jest za topór? Skąd ja go mam?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pewnie masz rację.
Nie wiem. Kuszę mogę założyć, ciekawe.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Hmm.
To się już więcej nie powtórzy.
Wiem, że to kupowałem. Nie wiem, skąd ja to zdobyłem. Yy, ale wiem na pewno, że musiałem save od, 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 od tego bywać. Yy, od... No. Mów szybko, jak to się mówi, wymawia. Czy tam powiada. Yy, save'a szukać na internecie. Także no niekompletny save jest mój. Także podejrzewam, że te bronie są nie moje nawet. Bo ja tej broni nie miałem. Jakby nie mówić.
Szukałem w sumie najbardziej kompatybilnego save'a do swojego i udało się znaleźć. Trochę czasu mi to zajęło, ale to tam wiecie. Grunt, że się udało znaleźć. <clears throat> Że grunt, że się udało znaleźć. Musimy iść tam, właśnie tam. Ziemię orków. <clears throat> Na ziemię orków. I powinien gdzieś niedaleko być tu most. Tam jest, dobra, widzę cię. Ja już nawet te, tego nie zbieram. Urszak. Nie masz nic do powiedzenia? Ciekawe. Co to było? Ej, tu są jaszczury. To są ogniste jaszczury. O panie, o panie, o panie, jej, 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 jej. Łocie panie. Dobra, już się bałem, że zginę. Dawaj, dawaj, dawaj. Pij mikstureczki <clears throat> Bezi. Dobra. Trochę doświadczenia jeszcze nie zaszkodzi nabić. No, wszystkie. O kurde. No dobra. Dobra. Mm.
<clears throat> O, kolejne. Co to są brzytwy? Nie, kąsacze. Te są łatwiejsze do pokonania. Aha. Dobra. Dobra, nie będziemy tu zanudzać czasu. <clears throat> To se można by było powybijać później. Albo poza odcinkiem, ale mniejsza z tym. A, bo tu są orkowie jeszcze, okej. Czyli jeszcze bitwa z orkami mi czeka, spoko. Dobra. <clears throat> W sumie nie byłoby taki głupi pomysł, żeby to zapisać, mordy. Wow. Dobra. Idziemy dalej. Mhm. No trochę tych orków tu jest, nie powiem. Mogą pojedynczo, podwójnie biegnąć, nawet potrójnie. Okej, dobra. Chyba szamanów tu nie ma, nie? No, teraz trójka, dobra, super, haha. Dobra. <clears throat> Mamy życie uzupełnione, biegnie kolejny. Chodź tu, gupu. Okej. <clears throat> Okay.
Dobra, kolejny biegnie. <clears throat> I moje przeklęte gardełko. Oni tu podbiegną, czy tak? Dobra, wiecie co? <laughs> Zapiszę to, bo boję się, że mogę zginąć. Dobra. A ja tu nie byłem czasami? Dobra, jest git, jest git, jest git, mordy. Padają jak muchy. I skrzeczą. No coś tu jest ciekawego? Nie ma, dobra. Yy, jeszcze jakieś orki do zabicia? A tędy się nie da zejść? Aha, tu jest zejście. Tu jest przejście, dobra. Dobra, cyk, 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 cyk. O panie. No i w końcu kryzys nastąpił. Zgon. <clears throat> Chyba zbyt pewnie się poczułem, wiecie? W sumie mógłbym tych orków nawet nie zabijać, ale... Bo mam ulumulu. Że mamy ulumulu.
Że mamy ulumulu, które pozwala mi przejść, kurczę, bezpiecznie tutaj w-, ogólnie. Yy, ale to nic. Dobra, biegnie ork. I kolejny ork. I kolejny, kurde, biegną na mnie jak ta chmara. Szarańczy. Czekajcie, najpierw tych załatwimy. Nie no, tempaki, po prostu tempaki, nie? Dobra. Dobra. Yy, teraz tak, życie. Zapiszemy. Zapiszemy i lecimy dalej. Dobra, poczekamy. No niezły łomocik mi spuścili. Trzeba przyznać. Tam coś jest? A tam jest figurka, aha, okej. To są szamany. Dobra, save. O nie, wiedziałem. O nie, dobra, już jest po mnie, już jest po mnie, już jest po mnie. Dobra, czekajcie jeszcze raz. Bo zanim się pozbieram, to... No.
Okej. I teraz pytanie, czy ja mam telekinezę. No co jest? Czekajcie, no. Jest, dobra, mam. Gdzie to jest? Wszystkie zwoje <laughs> wymarnowałem, ale mam. Eee. Okej, dobra, lecimy dalej. A, mega, O M G, O M G. Catastrophation. Uleczmy się. No, bezi! Dobra, mam.
Sejwik i lecimy dalej. Tiritim, tim, tiririm. Dostaniesz w pierdziel, głupi orku. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dawaj te miksturki wszystkie wypijemy. Tu coś jest? Jakiś kufer. Czyli nie byłem tu, ja... Dobra. Hmm. Czyli tu jeszcze nie byłem. Tu też jest jakiś kufer. Okej, miksturki się przydadzą na pewno. Hmm. A wejście, wejście, wejście. Wejście, wyjście, wejście, wyjście. Yy, tędy. I co tu dalej nie ma nic? Hmm? Trochę jakby to... Chyba, że nie tu, ale... Gdzie by to było? A tu jest krata, dobra, dobra, widzę. Moment, a tu? Co tu jest w ogóle? E, róg jakiś, hmm.
Orkowe bronie, chłam orkowy, dobra. Tu? Ojeny, kochany. Co tu jest? Aha, dobra. Ja tu nawet nie mam po co wchodzić. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, nie mam po co tu wchodzić. Było od razu iść tam do tamtego. Hmm. Teraz tak, tu, tu. <clears throat> Do tej kraty od razu mogę iść. Ona tu jest zablokowana. A żeby to otworzyć, no to potrzeba było właśnie ten posążek. Tak. I świątynia śniącego. Nowy wpis. Dobra, mordki, jako że jest dwudziesta trzecia minuta, to tu sobie zakończymy. Ja sobie tu zapiszę. Że sobie tu zapiszę, zakończymy tu odcinek i kolejny odcinek już będzie ze świątyni, także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, oczywiście suby mile też na kanale widziane. Ode mnie macie wszyscy pozdrowienia, baniczkę na zdróweczko, piąteczka, żółwiczek, no i do zobaczenia, mordki. Trzymajcie się, siemanko, elo.